Cześć, witam Was bardzo serdecznie z mojej strony Lisg. A w dzisiejszym materiale poruszę Wam temat o prawach autorskich. Jeżeli jesteś moim nominatem na tym kanale lub Ci się spodobał mój film, pozostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi nowościami. Zapraszam Was na mojego Facebooka oraz maila, gdzie się znajduje w opisie poniżej. Więc bez przedłużania, jak pierdolenie o Chopinie, zaczynamy. Takie ostrzeżenie dla Was. Uwaga! W materiale nie pojawi się niestety mojego głosu. Ten głos zostaje zastąpiony przez TTS. Jak ktoś będzie miał jakieś wątpliwości, prosimy pisać w komentarzu. Czym są prawa autorskie? Prawa autorskie to forma ochrony prawnej, który zapewnia autorom oryginalnych dzieł twórczych ograniczoną kontrolę nad reprodukcją i dystrybucją ich pracy. Daje posiadaczowi praw autorskich zestaw praw wyłącznych, ale także oznacza wyjątki od tej ochrony, które mają służyć dobru publicznemu. Czy prawa autorskie są u nas w Polsce? Niestety tak. Są. Jak się temu ochronić? Tu przykładem jest strona chomikuj.pl. Pierwszym krokiem będzie zabezpieczanie folderu hasłem. Wpisujecie przykładowe. Ja sobie wybiorę seriale, powiedzmy 2014. Klikacie OK i macie pliki zabezpieczone hasłem. Drugim krokiem będzie pobranie pliku i udostępnianie w chmurze. Przykładem kolejnym będzie Dropbox. Pamiętajcie, że za te punkty, jak wymienicie, możecie dostać na samym początku 1 GB za darmo. Gdy macie już ten gigabajt, pobieracie i od razu możecie udostępniać na Dropbox. Uwaga! Jak chcecie mieć więcej miejsca w chmurze, polecam wam przetestować wersję próbną Dropboxa prócz 2 GB za darmo przez 30 dni bez podawania karty kredytowej. Jak ci się spodoba takie korzystanie z Dropboxa? Z pewnością możesz kupić i jednocześnie przedłużyć 5 terabajtów. To tyle w kwestii pobrania i udostępniania z Chomikuj na Dropboxa. Kolejnym trzecim i ostatnim krokiem będzie to muzyka. Jak ją wykorzystać w bardzo dobry i skuteczny sposób. Są to biblioteki muzyczne, np. Apple Music, KPM, Extreme Music oraz inne biblioteki muzyczne. Możecie tego też uniknąć, biorąc muzykę z biblioteki YouTube'a. Ja z tego mało korzystałem, bo nie chcę brać tych samych utworów na okrągło. Jak wam już pomogłem, możemy przejść do poważniejszych problemów. Co się stanie, gdy dostaniesz wiadomość od Chomikuj z treścią?
Witamy, otrzymaliśmy wiarygodną informację, iż na pani, pana koncie znajdują się pliki Piękna i Bestia, Demel.mp4.
do których prawa autorskie zostały naruszone według oświadczenia antypiracy.pl, który to podmiot skierował do portalu chomikuj.pl prośbę o uniemożliwienie ich rozpowszechniania. W związku z powyższym pliki zostały usunięte. W razie pytań lub wątpliwości na przyszłość prosimy o lekturę przewodnika o prawach autorskich w stopce portalu. W przypadku niepoprawnego zgłoszenia niektórych plików, bardzo prosimy o kontakt z nami przez odpowiedź na tę wiadomość z podaniem lokalizacji każdego błędnie usuniętego pliku.
Dziękujemy za zrozumienie. Wiadomość wygenerowana automatycznie. Informujemy, iż zastosowana procedura stanowi jedynie realizację prawnych obowiązków podmiotu świadczącego usługi hostingowe, jakim jest chomikuj.pl. Nie jest to wypowiedź ani w sprawie legalności lub braku legalności rozpowszechniania konkretnych plików, ani też sytuacji prawnej użytkowników chomikuj.pl.
Od razu kontaktujecie się z supportem Chomikuj lub, jak wam już mówiłem, zabezpieczacie pliki hasłem tak, aby żadny właściciel chomikuj.pl czy dana fundacja ochrony praw autorskich nie mogła się przyczepić. To na tyle było. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnych filmów i shortów. Grabuleczki.
Czy przywieźliście świeże mleko?
O mamma mia. Mieliśmy.
Coś podobnego.
Zdumiewające.
Niesłychane!